Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Szukając najlepszych okazji i najciekawszych ofert ulubionych sklepów Polaków, prędzej czy później każdy trafić musi tutaj, czyli na kanał Gazetki i Promocje. Zachęcam więc do skorzystania z tej niecodziennej możliwości i zasubskrybowania kanału, a zwróci się to bez wątpienia w postaci zadowolenia ze zakupów i złotówek zaoszczędzonych w portfelu. Tak więc życzę udanych okazji i wesołych promocji. Udanego dnia i do usłyszenia.